Ja Wam przedstawię teraz nowy serial, planuję zrobić właśnie, bo niedługo dojdzie do mnie kolejny zestaw strażacki do walki w pożarach w tunelach. To tak sobie pomyślałem, mam już kilka tych jednostek gaśniczych. Zacznę od tej pierwszej, oryginalnej, którą kupiłem w zestawie startowym PIKO, Straż Pożarna. A była to lokomotywa B R dwieście osiemnaście siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć pięć. Tak tu widzimy. I w tym zestawie startowym, bo to w ogóle pierwszy zestaw, który kupiłem w dwa tysiące trzynastym roku i od tej lokomotywy wszystko się zaczęło, bo tego E sześćdziesiąt dziewięć nie liczę, bo to było kupione w latach, w czasach P R L u, właśnie przeleżało w szafie. I odkąd kupiłem właśnie tą, ten zestaw startowy w dwa tysiące trzynastym roku, zaczęła się podłogowa makieta, podłogówka i tak pomału, pomału. I tu widzimy wagon, platforma z autkiem strażackim, PIKO, to jest PIKO Straż Pożarna, cysterna i wagon dla załogi. Także tak, to pierwsza lokomotywa. Powiem, że niedługo będę miał fajną jednostkę do walki w tunelach. Tu mi akurat schną, jest pomalowane już trzecim kolorem, a czy trzecie, trzy kolory będzie miała tylko ta cysterna z beczką, a załogowy i główna maszyna silnikowa to będzie motornicza, jest w dwóch kolorach. Potem pokażę dopiero, jak przyjdzie. Mogę tylko dodać, że tutaj są części, które będą wykorzystane z zabawek do jednostki gaśniczej. A teraz lecimy na pożar.
I dojechaliśmy do akcji gaśniczej. Wesprzeć w gaszeniu kamienicy. Widzimy dwie osoby ranne. Jedną zajmują się ratownicy, ratownicy medy-, medyczni, a drugą osobą zajmują się strażacy. Akcja gaś-, gaśnicza pełną parą. Tam widać samochód z remizy wyjeżdża. Do akcji zaalarmowany został. I tak właśnie się prezentuje zestaw startowy PIKO Straż Pożarna.